Czy zawsze zamykasz klapę przed spuszczeniem wody? To bardzo dobrze. Nie zmieniaj tego nawyku. Dla tych, którzy tego nie robią, mamy kilka informacji, które sprawią, że zmienią swoje przyzwyczajenia. Oto dlaczego przed spuszczeniem wody zawsze należy zamykać klapę. Twoja toaleta to prawdziwa bomba z zarazkami. Dla większości z Was taka informacja nie jest niczym nowym. Istnieją jednak pewne sposoby, aby zatrzymać rozprzestrzenianie się bakterii po łazience. W jednym gramie odchodów znajduje się nawet dziesięć milionów wirusów, jeden milion bakterii, tysiąc cyst pasożytów i sto jaj pasożytów. Bakterie te potrafią przeżyć wiele tygodni. Dzieje się tak przez wilgotne środowisko panujące w łazience. Specjaliści szacują, że za każdym razem, gdy spuszczasz wodę z ustępu, wydostaje się około miliona bakterii, więc gdy nie zamykasz klapy, roznoszą się one po całym pomieszczeniu. Toaleta wyrzuca z siebie miliony bakterii, które osiadają wszędzie, nawet na szczoteczce do zębów. Zostało to udokumentowane między innymi w badaniach doktora Charlesa Gerby, które zostały opublikowane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Wynika z nich, że bakteria E coli pozostaje w powietrzu po spłukaniu toalety nawet przez sześć godzin. Możesz więc domyślać się, gdzie te bakterie lądują: na dywanikach, w zlewie, na ręcznikach, szczoteczkach, kosmetykach i tak dalej. Drobnoustroje znajdujące się w sedesie mogą przenosić się nawet na sześć metrów. Jest to tak zwany efekt kichania. Dzieje się tak, gdy spłukiwana toaleta tworzy chmurę małych kropelek wody, które mogą zawierać mikroorganizmy z moczu i fekaliów. Ale być może najważniejsze, co można tu powiedzieć, jest to, najważniejsze, aby zawsze uważnie myć ręce. Przez przynajmniej dwadzieścia sekund należy dokładnie myć dłonie. Wiele osób przemywa sobie ręce specjalnym środkiem do dezynfekcji rąk, aby uniknąć wymiotów i przeziębienia, ale to nie wystarczy. Płyn dezynfekujący do rąk może być stosowany co najwyżej jako dodatek do mycia dłoni, powiedział w oświadczeniu prasowym Bjorn Hellquist, menadżer w firmie Initial.